No, Zom Bum. Zom Bum. Świszczący Zom Bum 2G. O, te troszkę lepsze lampy. One. O. To walnie. Nie? Nie rozwali. O, trochę podbije, uważaj. O, ładnie. Zamknął się?
Zamknąłem.
Rozwali bucika? <laughs> O, rozwaliło. Aha. Weź tam stój, tutaj. Czekaj, czekaj.
Po co ja stąd trafię?
Trafisz? Trochę podbiło.